Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po świętach. Nie ma lekko, trzeba dalej pracować. Dzisiaj na tapecie Suzuki Ignis z dwa tysiące piątego roku. Będziemy robić dzisiaj prostą czynność. Będziemy wymieniać olej silnikowy z filtrem oleju i z uszczelką korka spustowego oraz wymienimy dwa paski osprzętu. Jeden pasek napędzający pompę wody oraz alternator, drugi pasek napędzający kompresor klimatyzacji. Zapraszam do obejrzenia. Przed wymianą zawsze proponuję odkręcić korek wlewowy oleju. Delikatnie unieść bagnet. Każdy robi inaczej, niektórzy nie odkręcają korka wlewowego, bo wtedy można sprawdzić stan odmy. Ja wiem, że tutaj przewietrzenie skrzyni korbowej w tym silniku jest sprawne, więc ja odkręcam sobie korek, niech ten olej zleci do samego końca. Niektórzy, mówię, nie odkręcają, ponieważ w ten sposób można po spuszczaniu oleju zdiagnozować, czy odpowietrzenie skrzyni korbowej jest sprawne i olej z korka spustowego leci sobie ciurkiem, a jeżeli jest problem z odpowietrzeniem skrzyni korbowej, to olej spuszczany z dołu przez korek spustowy jest taki nietrwały. Przeważnie sobie leci tak stopniowo. Wtedy jest ewidentnie problem z odmą. Ale ja robię w ten sposób. I spuszczamy sobie olej do jakiegoś naczynka, bańki. Olej sobie ścieka już z silnika. Teraz przy okazji, jak ścieka sobie olej, odkręcamy filtr oleju przy użyciu opaski. Oczywiście odkręcamy w lewą stronę. Luzujemy delikatnie filtr oleju, żeby nam zaczął ciec. Delikatnie olej nie odkręcamy od razu, nie rzucamy. Odkręcamy sobie pomału. Niech sobie zacznie o ściec, niech sobie ścieknie. Olej już mamy spuszczony z silnika. Pamiętajcie, żeby na korek spustowy zawsze zakładać nową uszczelkę. Korek wkręcamy. Możemy do końca już odkręcić stary filtr oleju. Odkręcamy. Niech nam olej do końca ścieknie z podstawy filtra oleju.
Pamiętajcie o tym, żeby nowy filtr oleju zawsze tą uszczelkę tutaj nasmarować świeżym olejem, tym, którym będziecie wlewali do swojego silnika. I wkręcamy filtr oleju nowy w obudowę. Z dołu już filtr oleju dokręcony, uszczelka pod korek spustowy wkręcona nowa. Jak już jesteśmy pod samochodem, a będziemy wymieniać dwa paski osprzętu, demontujemy tutaj tą osłonę plastikową zasłaniającą tutaj nam koło pasowe. Demontujemy cztery kołki i ściągamy sobie osłonę na zewnątrz. W taki sposób. Przy użyciu imbusa osiem milimetrów musimy imbusika włożyć tutaj w dolną śrubę. Zobaczcie. I tą śrubę sobie luzujemy. Nie odkręcamy i na maksa, tylko sobie luzujemy. A tutaj mamy rolkę napinającą pasek osprzętu kompresora klimatyzacji. Bierzemy kluczyk czternaście, najlepiej oczkowy. Tam jest nakrętka na napinaczu. Tam Wam pokażę. O. I też luzujemy. Luzujemy sobie tą nakręteczkę. I tyle z dołu. Idziemy do góry. Samochód już mamy opuszczony na dół. Co nam zostało? Wlać olej silnikowy. W tym przypadku trzy przecinek dziewięć litra, maksymalnie cztery litry, więc wlewamy olej. Olej silnikowy już wlany. Teraz zabierzemy się za wymianę pasków osprzętu. Musicie sobie skonstruować taką grzechotkę z przedłużką, z przegubem, znowu przedłużka, krótka, przegub i kluczyk nasadowy dwanaście. Taką konstrukcję robię, najlepsze jest dojście, ponieważ musicie teraz poluzować sobie tam, spróbuję pokazać. O, tam gdzie poluzowaliście tą nakrętkę na klucz czternaście, o tam, o teraz było widać ładnie, to to jest nasz napinacz od paska kompresora klimatyzacji. I tam u góry Jest śruba na kluczyk dwanaście i trzeba sobie tutaj właśnie powędrować tą nasadką z tymi przeduszkami, nacelować na główkę. O, tam spróbuję Wam coś pokazać. Tak pod tym kablem od sondy jest ta główka na kluczyk dwanaście i tam trzeba po prostu tym napinaczem zjechać. Odkręcając tą śrubę, po prostu napinacz automatycznie sobie zjedzie w dół. Ostrości tak o, trochę widać. A jeżeli chodzi o pasek alternatora, tu mamy, to trzeba poluzować śrubę na kluczyk dwanaście, tą i później tą tutaj dalej, bliżej alternatora poluzować. Wtedy jednocześnie alternator nam się podda i będziemy mogli go pchnąć do siebie. Bo tutaj ten pasek napinamy przy pomocy alternatora. Demontujemy paski. Wiadomo, pierwszy to jest od kompresora klimatyzacji. Ściągamy jeden pasek. Teraz od alternatora. Najlepiej z koła alternatora zaczynamy ściągać. Paski zdemontowane. Paski nowe zamontowane. Teraz trzeba opuścić samochód na dół, ponaciągać, pokontrować i będziemy mieli gotowe. Jeżeli chodzi o napięcie paska alternatora, to musimy sobie wziąć breszkę, włożyć ją tutaj, gdzie mój palec. Ta ścianka posłuży jako ścianka, aby zaprzeć łomik i jednocześnie będzie nam podczas ciągnięcia łomika w stronę kierunku jazdy samochodem będzie nam ten alternator po prostu naciągało, odchylało. Wtedy kontrolujemy te dwie śruby na klucz dwanaście. Wtedy sobie sprawdzamy naciągnięcie paska. Jeżeli trzeba mocniej naciągnąć, wtedy znowu luzujemy, naciągamy. To jest, alternator jest naszym napinaczem. A jeżeli chodzi o pasek Kompresora klimatyzacji. No to wygląda sprawa tak, że mamy tą rolkę tam. Nad rolką jest śruba też na klucz dwanaście i wtedy kręcimy tą śrubą w prawo. Automatycznie ta rolka nam będzie szła do góry, jednocześnie będzie naciągała nam pasek. Też sprawdzamy naciągnięcie, nie przesadzamy, nie robimy z tego naciągnięcia struny. Później kontrujemy tą czternastkę na rolce odnośnie paska kompresora klimatyzacji, a jeżeli chodzi o alternator, to z dołu ten imbus, który luzowaliśmy na początku, tą śrubę imbusową. I tyle. Uruchamiamy później silnik i sprawdzamy jeszcze raz napięcie paska. Mówię, nie napinamy tak, żeby zrobić z tego strunę, bo nam łożyska wysiądą. Trzeba tak kciukiem w miarę swobodnie po prostu dać radę nacisnąć na pasek. Demonstruję napięcie paska alternatora. Łomik wsadzony tak jak pokazywałem i łomik ciągniemy do siebie, jednocześnie odchyla nam się alternator, dodatkowo wiadomo naciąga nam się pasek i wtedy kontrujemy, skręcamy te dwie śruby wskazane.
Olej w Ignisie wymieniony oraz dwa paski osprzętu. Teraz zostało nam uruchomienie silnika, odczekanie paru minut, sprawdzenie poziomu oleju, sprawdzenie naciągnięcia pasków i tyle po robocie. Trzymajcie się, pozdrawiam.